23 kwietnia w hali Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu w Chorzowie odbyły się targi pracy. Przedsięwzięcie organizowane jest przez Powiatowy Urząd Pracy i Urząd Miasta w Chorzowie.
Jak widać, potrzeba jest, pomimo że sytuacja gospodarcza jest trochę gorsza niż była w latach poprzednich, niemniej jednak zainteresowanie ze strony pracodawców targami pracy odnotowujemy. Jest ponad 30 pracodawców, do tego mamy oferty pracy z miast ościennych, są przedstawiciele urzędów pracy, są jednostki, stowarzyszenia, instytucje zajmujące się rynkiem pracy. W sumie mamy około 900 ofert pracy na rynku krajowym, naszym regionalnym. Do tego jeszcze możemy doliczyć około 600 ofert pracy na rynkach zachodnich, gdzie tutaj też są rekruterzy i około 11 agencji zatrudnienia, które ma 600 ofert pracy dla osób, które chcą zacząć pracę na zachodzie, w Niemczech, w Holandii, Francji.
Duża ilość wystawców gwarantuje bardzo szeroką gamę ofert zatrudnienia.
Dla logistyków ze znajomością oczywiście języków obcych, również dla księgowych czy finansistów. Ale również mamy oferty pracy w branży usługowej dla osób w zawodach fryzjer, krawiec, kierowca, operator wózka widłowego, kierowca z wszelkimi możliwymi kwalifikacjami. No i mamy również branżę budowlanej dla murarzy, dekarzy, tynkarzy.
Mamy ofertę dla osób niepełnosprawnych z drugą grupą niepełnosprawności. Jest to praca w charakterze pracownika ochrony bez licencji, ale nie mamy konkretnych stanowisk, ale jesteśmy w stanie też przyjąć osoby pełnosprawne.
Stopę bezrobocia mamy w 13,5. Jest ona o 0,9 mniejsza stopa niż w kraju, ale mamy o gdzieś ponad 1% wyższą niż w województwie śląskim. Jesteśmy jak gdyby w towarzystwie miast, które z jednej strony Katowice, gdzie stopa bezrobocia jest 5,7, ale z drugiej strony Świętochłowice, gdzie jest około 18-19%, Bytom 21%, no to możemy powiedzieć, że nie jest najgorsza sytuacja. Niemniej jednak za tymi cyframi kryją się konkretne osoby, jest to około 5,5 tysiąca osób bez pracy. No więc sytuacja na pewno nie jest taką, jaką byśmy sobie wymarzyli, no ale musimy podejmować wszelkie kroki, działania, między innymi właśnie targi pracy, by próbować jak największej liczbie osób zaproponować możliwość podjęcia zatrudnienia, być może innym zmianę zatrudnienia.
Targi są dobrą okazją do znalezienia pracy. Taka forma wyszukiwania pracowników jest również chwalona przez pracodawców.
To jest dobry pomysł, żeby wyjść do ludzi, pokazać się jako firma, która może zagwarantować pewne stanowiska pracy. Myślę, tak jak większość firm tutaj, nie wszyscy może mieliśmy jakiś duży zapas stanowisk pracy, ale to też cały czas się zmienia. Jeżeli ludzie nas widzą tutaj na targach, to zapamiętają i mam nadzieję, że w przyszłości, mimo że nawet dzisiaj nie aplikowali, do nas jeszcze trafią.
Tutaj jest bezpośredni kontakt, nie ma tylko tego wysyłania dokumentu do nas, ale widzimy człowieka, możemy zweryfikować też tutaj potrzeby swoje i oferty ludzi, którzy się interesują pracą.
Mamy doświadczenie z targów z kilku dni wcześniej w Katowicach i tutaj zdecydowanie większe zainteresowanie było być może ze względu na to, że praca jest w Chorzowie, a tutaj większość osób właśnie z tych okolic była. Ale udało nam się zebrać dosyć sporą ilość kandydatów na stanowisko.